Cześć, zapraszam Was na odcinek z cyklu Z kamerą wśród roślin. Dzisiaj zajmę się trzema filodendronami, które ostatnio kupiłam w dyskoncie, o czym się pochwaliłam Wam na tym kanale. Przesadzę dzisiaj filodendrona White Princess. Filodendron ten można odróżnić od pozostałych tym, że ma zieloną gałązkę, białe wstawki i różowe wstawki. I to jest właśnie filodendron White Princess. Kolejnym okazem jest filodendron Wizard. Jego możemy odróżnić tym, że ma zieloną gałązkę i białe wstawki. I trzecim okazem jest filodendron Knight. Jego możemy odróżnić tym, że ma brązową łodygę i białe wstawki. Filodendrony u mnie chwilę postały, jestem pewna, że nie ma żadnych szkodników i będę dzisiaj je przesadzać do swojego własnego podłoża, do bigosu. Możliwe, że będą w tych samych doniczkach, ponieważ nic mi tutaj nie wychodzi. Jedynie co, myślę, że ten filek White Princess może potrzebować trochę większej doniczki. Zauważyłam tutaj korzonki wychodzące z doniczki i jest też tych sadzonek tutaj więcej. Ok, zaczynamy. Jako pierwszego przesadzę filodendrona White Wizard. Jest doniczka ciężka. Ja go nie podlewałam po przyniesieniu ze sklepu. Zobaczmy, co tu się dzieje w korzeniach. Filodendrony są to rośliny z rodziny obrazkowatych. Pochodzą z lasów tropikalnych Ameryki Środkowej i Południowej. Rosną dosyć szybko. Możemy odróżnić takie gatunki filodendronów jak filodendrony pnące, na przykład filodendron Brazil, czy filodendrony o pokroju wzniesionym. Właśnie tutaj mamy przykłady tych filodendronów wzniesionych. Jeszcze spotyka się filodendrony płożące, które potrzebują doniczek korytkowych, aby móc dobrze rosnąć. Jeżeli chodzi o stanowisko, filodendrony rosną w jasnym, ale nie w bezpośrednim słońcu. Lubią temperaturę 17-18 stopni, a latem może to być do 24 stopni. Filodendrony podlewamy dosyć regularnie. Jeżeli macie higrometr, to gdy higrometr wskazuje 3-4, to wtedy jak najbardziej filodendrona możemy podlać. Zimą oczywiście podłoże przesycha wolniej i to podlewanie możemy ograniczyć, ale na pewno w każdej porze roku filodendronom powinniśmy zapewnić wyższą wilgotność powietrza.
Filki nawozimy od wiosny do jesieni, tak co 2 tygodnie. Zimą ograniczamy to jednego raza na miesiąc i to możemy połową dawki. Filodendrona, jak mówiłam, przesadzę do tej samej doniczki. Podłoże było mokre, nie przyda mi się już do niczego. Wyrzucimy. Filodendrony dobrze się czują w podłożu przepuszczalnym, najlepiej tak zwanym bigosie. Ja mam przygotowany bigos, swoją własną mieszankę z ziemią uniwersalną, torfem odkwaszonym, piaskiem, chipsami kokosowymi, korą sosnową, keramzytem, perlitem, wermikulitem. Jest to luźne podłoże, nie zbija się w kulkę, jest sypkie. Filodendron ma zdrowe korzenie, białe, nic tutaj nie gnije, niczego nie muszę podcinać, więc włożę go już do doniczki. Filodendrony rozmnażamy poprzez tworzenie sadzonek z pędów. Możemy obciąć pęd pomiędzy węzłami, włożyć do wody z węglem aktywnym, do mokrego perlitu, może do mchu sphagnum, jak kto lubi. Czekamy, aż się ukorzeni i wtedy dopiero sadzimy do podłoża, a z tego obciętego pędów z rośliny matecznej zawsze wyrośnie kolejna odnoga. Filodendrony są w miarę łatwymi w uprawie roślinami, jeżeli zapewni im się oczywiście odpowiednie warunki, ale możemy spotkać się z pewnymi chorobami. Jeżeli liście zwisają, choć roślina wygląda na zdrową, oznacza to, że filodendron ma za sucho, należy go podlać. Jeżeli roślina przestaje rosnąć, liście matowieją, może to oznaczać, że jest mu za zimno, że mamy w domu za zimno, że powinniśmy go przestawić w cieplejsze, jaśniejsze miejsce. Jeżeli liście są blade, na wiosnę brak przyrostu, może być to oznaką, że brakuje mu składników odżywczych i powinniśmy go podlać wodą z odżywką. Jeżeli mamy sytuację, że dolne liście żółkną i opadają, może być to oznaka przelania rośliny. Sprawdźmy wtedy korzenie, czy nam nic nie gnije. Przesadźmy go do nowego podłoża, no i ograniczmy podlewanie. Jeżeli liście posiadają brązowe lub czarne plamy, takie plamy pierścieniowe na liściach, może to wskazywać na poparzenie słoneczne. Także filodendrona trzymamy w zbyt jasnym miejscu, powinniśmy go troszkę odsunąć od okna. Filodendron White Princess ma bardziej rozbudowaną bryłę korzeniową niż to było w przypadku filodendrona Wizard. Myślę więc, że dam rozmiar większą doniczkę.
W tym okazie jest kilka sadzonek, niektóre jeszcze bardzo malutkie, dlatego też ta większa doniczka też się przyda, aby bez problemu mogły rosnąć, żeby nie miały za ciasno. Też korzenie są zdrowe, białe, nie ma tutaj nic, co należałoby odciąć, nie widzę uszkodzeń, zdrowa roślina. Filodendrony o pokroju takim wzniesionym mają sztywne łodygi. Gdy trochę podrosną, warto im dodać palik, aby miały się na czym wesprzeć podczas wzrostu. I ostatni okaz, Philodendron White Knight. Ma bardzo sucho, więc najwyższy czas na przesadzenie. Przytnę tutaj te zniszczone liście. Ok. Moje trzy filodendrony przesadzone. Ja Wam dziękuję. Cześć!